Wow, jestem ochroniarzem. Jaki ładny kolor, przepiękny kolor, jeju.
W końcu, w Ładne kolorki w tej placówce, no.
Wiśniowy. Generalnie tajemniczy typierz dodał moda, który zmienia właśnie kolorki tutaj entrance'a.
Nie było.
Wcześniej był ładny fioletowy, a teraz jest ten wiśniowy albo malinkowy. Ej, to ba- wiśniowy czy malinkowy to?
A jaki kolor?
Czy truskawkowy?
Mi się wydaje, że bardziej truskawkowy, no.
Ale to jest i ta, to jest za jasne na truskawkowy.
A zależy z jakiej strony, co nie, bo światło.
Ale o co chodzi, jakie kolory?
Ale jaki ładny, ładniutki. No.
Ładny, no. To już w tym świetle bardziej wiśniowe.
No ja chcę, żeby tak zostało, błagam.
Ja to na przykład e, bym chciał...
To ktoś z was
E, Pieniądze.
Co byś chciał? O kurde, ja też w sumie.
Dlatego sprzedaję podręczniki.
A ja nie sprzedałem ich, bo mi się nie chce. O, ups, upi, up, up, up.
A masz!
O kurde. A!
To była szybka runda znowu.
No,
ale ładnie.
No, no i
O.
Zajebiste Było warto.
No to Qwick posiedziałem sobie.
Super no mnie teleportowało do S C P-ków obu na startu rundy.
Uciekłem w minutę po to, żeby tepnęło mnie do Quicka, który...
Rufix, jak coś, to już na to naprawili.
O, znów najlepsza klasa. Ej, jak to? Pomarań... Mandarynkowy kolor.
No, bo to jest tego, ej, wylosował się praktycznie identyczny do oryginału.
No. Nie no, chyba jest tam jakaś lekka różnica. Co nie?
Na pewno jest różnica, tylko jest bardzo bliska. Taka, że...
Najbadnieś ty masz, yy, jak to się mówi, oko, co nie?
A może ty nie widzisz?
Sokole oko.
Wydaje mi się, że to jest praktycznie ten sam. Praktycznie ten sam. Być może ten z tekstury z zwykłego jest bardziej wyblakły.
No A dasz hex code tego koloru?
Final, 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 final.
To chodź tu do środka, chodź!
Final, lewy checkpoint.
Badnikaro, daj hex code tego koloru. Jak cheaty! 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 Jak przejść przez to okno? Weź, jak ty, ty, jak ty otworzyłeś te drzwi? Ej no. No nie no. Jak ty żeś to zrobił?
Dobra, jazda.
Siema.
Pamiętajcie, że musimy zabijać S C P-ki.
O. Hmm, kampić czy nie kampić? O to jest pytanie. Halo! Kampimy tutaj?
Tam. To, czy, tutaj mam tego, to, to broń.
Masz broń?
To ją wezmę. To, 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 to z tego. A nie, ktoś się wziął.
Jaki to i to i? Jacy złodzieje, nie no.
To laserową miałem.
Co? Ej, ktoś tutaj jest złodziejem.
Czekajcie, Vinted oglądam. Są ważne, najważniejsze rzeczy, no.
Co oglądasz?
W co grasz?
Nie wiem, Bro jest
Ja Vinted oglądam. Sprzedałem książki, rozumiecie to?
Super.
Brawo.
Wiem o tym.
Jaką książkę?
To teraz cnotę.
E, odkryć fizykę dwa i poznać przeszłość jeden.
O kurde, poznać
Coś tam jeszcze.
Wow, ja też.
A podatek odprowadziłeś?
E, jeszcze...
Ja jestem zawiedziony, że...
Podatek cukru zapłaciłem, oczywiście, że tak, jak zawsze.
Ja jestem zawiedziony, że książki od wiedzy o społeczeństwie się nigdy nie nazywały, żyjemy
O!
O, siema.
Wiedźmin, uważajcie!
Wow, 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 wow. O kurde.
Tam ucieka, tam ucieka!
Dlaczego?
O wow.
Wow.
Superancko, prawie bez, praktycznie bez
Ej, upadł, często stał.
Mierny Shazzy.
No, praktycznie bez straty, ma tylko Shazzy.
Rzeczy z niego wypadły aż.
Że G B N nie zalicza się do strat.
No.
To byłbym wtedy szczęśliwy.
Ej, Czy to... Nie, dobra, wydawało mi się. Dobra, używamy tego wariata.
Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Czemu mam tak mało F P S-ów? Dobra, cyk, cyk. Teraz tylko szukamy łazarza. I reszty ekipki, która przeżyła. Dobra. Hmm. Cyk. Ja bym Warhead w sumie znalazł. Żeby głowicę odpalić. <laughs> Dobra, nic tu nie ma, chyba. Jest tu coś? Nie ma nic. Dobra. Gdzie jesteś, głowica? Tutaj? Albo tutaj. Nie, Tesla z dwóch stron. Okej. Cyk. C eee, czy ja koło robię? Chyba nie. Eee, zrobiłem koło. Dobra, to zrobię jeszcze jedno, może tym razem się uda. Ej, gdzie jest ten Warhead? Halo?
Szybko.
Ja znów koło robię. Gdzie jest Warhead?
Wiesz co, nie wiem.
Ja koło robię cały czas.
Była, no jest tam sto szóstka, próbowałem z mikrohita ją dojechać, ale...
A o co się rozchodzi?
No co
No bo komputer na nas krzyczy.
No jak to?
Dobra, dojedźmy. Weźmy Lokiego.
No przecież, no ty byś nigdy nie krzyczała, co nie?
Nie zrobisz.
O, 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 siema, <laughs> nie wiedziałem, że wszedłeś. Woo! O, hej.
Zajebiście, prawie mnie zabiłeś.
<laughs> Sorry. Wyszedłeś?
Nic nie zrobiła, no.
Trochę wyjaśnia.
No musimy Teslę omijać.
Ona, jak ona ciebie strzeli i ty od razu
Okej.
Nie no, idziemy przez każdą Teslę.
przeskoczysz, to ona nie może ci znowu strzelić.
Nie no co ty?
No dawaj, no.
Tak, dobra.
No to dobra, no to patrz, pokażę ci na przykładzie tego, że spróbuję przeskoczyć przez Teslę, którą ona będzie chronić.
No dobra.
Dobra.
Tylko trzeba
Dobra, czekamy, czekamy na dowód.
No pokaż, pokaż G B N.
No to chodźcie do Tesli, która ona pilnuje.
Dobra, wszyscy w Teslę wchodzimy, słyszałem.
Pokaż teraz.
Po czym się było?
No teraz, pokażę
Tak?
Teraz pokaż.
Jak Tesli unikać.
Teraz pokaż w windzie.
Pokaż
No pokaż, no.
Twoja monetka nie zadziałała.
Ktoś ma monetkę?
Jeszcze badnikaro tu gdzieś chodzi.
Dobra, gdzie jest Heavy najbliższy?
Tak, tu, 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 tu.
Ale nie zamykajcie.
Jak nie chcą zobaczyć dowodu, no to nie zobaczą.
Ja chcę zobaczyć, no.
To.
Musimy znaleźć Teslę, którą Mikulia chroni.
O.
No dobra, to już prawda.
Oho.
<laughs> Ale nie no, pokaż Teslę, no.
Idziemy tam.
No muszę iść do Tesli najpierw.
Ja przed śmiercią właśnie chcę zobaczyć Teslę.
Ja też.
Nie tylko ty.
To chodźcie, znajdziemy Teslę i pokażę wam. Zakładam, że ona przyjdzie.
Jak się skacze, to jest się szybszym?
Ej, o ty, o kurde.
Możemy też to wyłączyć po prostu. Dobra.
No nie! Dawaj, no, dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, jest,
No i widzisz? Da się.
Ale-
I teraz
Ole speed, dawaj, teraz wy, teraz wy.
Jest tu, no mówię, że no patrz. Ej,
Ej, przed chwilą ona pilnowała tej- ale musisz...
Teraz wy, dawaj, dawaj, dawaj. Ha, ha.
Trzeba najpierw zbejtować na tą Teslę.
Ej, chyba mu wyszło.
Dawaj, teraz, teraz ty, Dawid. O, wow.
Kurwa, wyłączyłem.
Jo, łoho.
Dobra, chodźcie tego Lokiego dobić.
Daj, chodź G B N jeszcze raz.
No dobra, ale
Dawaj.
No dawaj, dawaj.
Jak kto ukradł ammo do shotguna, nie ma shotguna.
O, o, ho, ho.
Przykra sprawa. Jeszcze rozładowałeś tą, kurde, mikrohita.
Ej, kto ma ammo do, kto ma ammo do, kto ma ammo do shotguna, a nie ma
Rozładowałem.
G B N, a dlaczegoś ty jeszcze żyjesz, powiedz mi?
Czemu ktoś się zmienił na gorszą zbroję?
Obiecałem.
<laughs> To jest dziwne, to aż dziwne.
Nie, no kto ma ammo do shotguna, please, guys.
Wziąłem, bo...
Może ja mam?
Bo leżało.
Nie, no nie mam, żartuję.
No zobacz, to jest buckshot, buckshot.
Nie mam.
Ale hate. Ej,
Mów po polsku.
No
Hejeczka. Nie włączajcie tego Warheada.
Hejka, hejka.
No, w sumie.
Eee, a właśnie nie odpalić Nie mam.
Okej, dobra, dziękuję.
Ej, gdzie jest ten Warhead? Ja znów, znów gubię Warhead, ja nie wiem.
Kurde, ja akurat był mikrohit wyładowany.
No, to nic osobistego. Ała!
Mm, mógłbym coś zrobić, zależy co chcesz.
Ja bym znaczył takiego gracza o niku Badnikaro.
To zrób to za mnie, bo mi się nie chce.
Nie.
Wow.
Wow, Badnikaro wygrywa grę komputerową.
Badnikaro.
Grę komputerową wygrywa, Jezu!
No
Jezu!
Czapeczki użył, pozbył się was.
Jezu, grę wygrywa! Jezu, jaki Badnikaro jest dobry.
Ta broń powinna być tylko dla dowódców.
Jezu.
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 Najlepiej jakby coś...
Nie wiem, nie wiem, czy to bardziej Badnikaro, Spinadupsko, czy, czy sandwich.
No.
Nie wiem, obydwaj. Obydwaj.
Jezu, patrzcie, on hita mu robi, hitmarki robi, Jezu.
Badnikaro przeżył jako jedyny i przeżył dwa nasze respy.
O!
Ja nie
wiem.
Nie no, w sensie ładnie to ograł, no.
I nas wszystkich rozstrzelał dwa razy.
No bo mordo, on z, przeżył nasze dwa respy z dwóch powodów.
o.
Pierwszy jest taki, że my sobie strzelaliśmy, a on ma karabin, który zabija cię w pół sekundy.
No to prawda też.
Halo!
O, też go mam, lol.
Halo!
Loki jeszcze żyje, więc jest dobrze.
Halo!
Halo?
Nie, nie słychać nikogo. Nie.
Okej.
Halo?
Nie słyszysz?
Halo, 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 halo?
Oszukujesz.
Nie, nie słyszę cię.
Ale nie rób tego, Emir.
Ale ja was nie słyszę, halo?
Wiem, cię słyszę, to bym ci powiedział.
Nie rób tego, Emir, halo.
Za halo w mordę walo. Ho, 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 ho.
Wyjdź
Ho, ho, ho.
Nie słyszę cię, halo. Halo, Imir, nie słyszę cię. Halo. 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 Halo.
Czek, stój.
Radio, radio.
Weź, bo ty zaraz pobijesz mnie.
Ej, bo ja was nie słyszę. Mamy tutaj może fana Imira Szoty?
Jak jesteś koło mnie, to mów normalnie na Q.
Halo?
Halo, halo. Overcharge in.
Dajcie bana Badnikaro, powiedział do mnie elo.
No ja bym zbanował, prawda?
Ale ciemno.
A, loka tema.
O kurde, wszystkie drzwi zostały zamknięte.
Pamiętaj Sandwich, musimy zabić nie fanów i nie, nie Raszoty, czyli nie Lokiego.
<gasps> No jak można nie być fanem Imirszoty? To jest niemożliwe.
Uuu,
No Loki, nie miałeś szans. Wiesz, ile ich się zrespiło?
No cały skład.
No. Ale tej Tesli tak powybijałam.
O, klasa D.
Halo!
Halo!
Jedna z lepszych klas.
Hejka, hejka.
<laughs> Ty prawie poszedłeś do drugiego tego pojemnika. Znaczy pomieszczenia.
Co, idzie do drugiego pomieszczenia.
O, gry. No, że tak wbiegłeś wprost. Moje, dajcie latarkę, moje, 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 moja, moja.
Biegłem wprost ramiona.
O, urocze.
Moje.
No kto zabrał latarkę?
O, Trzymaj, trzymaj latarkę, trzymaj, trzymaj.
O, dziękuję.
A no tak, badnikaro. Czego się spodziewać?
O.
Zajebiście.
A.
O.
Eee.
Zamknąłem komuś drzwi? Sorry.
Badnikaro już uciekł, uciekł z tego, mi się nie chciało.
He, lol. No właśnie teraz badnikaro się zespawnował z M T F-ami. A Jezu, ale mnie wkurza dwa komunikaty naraz, hej.
Hejo.
Masz kartę?
Mam.
Ja mam latarkę.
Tutaj była ulepszarka gdzieś.
Gdzie?
O, jest tu, tu.
Ej, szybko zamknij, żeby nikt się nie dostał. O kurde, już tu są.
No to dosłownie nikt się nie dostanie. Masz moje słowo.
<laughs>
Masz jedną.
O, dziękuję. Ej.
Dajcie jeszcze raz na
Znaczy tryhardy.
A G B N, dawaj, y, pokaż Big Braina i powiedz, co można zrobić jeszcze z latarki.
Fine, fine.
Nie, to już jest chamstwo.
Z latarki możesz zrobić flesza na very fine i wtedy ten, i z tej, i z, potem z tego flesza możesz spróbować zrobić e, żarówkę, jeżeli dobrze pamiętam.
No ale to długo trwa, da się coś konkretnego takiego?
No, Nie, to nic, to nic konkretnego, radio chyba możesz zrobić, ale nie pamiętam jak.
No dobra, nie, to nie chcę. Latarka potężniejsza troszeczkę.
Nie musisz wrzucać, możesz mieć w ręce.
No tylko no mam dwie.
A.
Lol.
Już prawie.
No, nie no, jeszcze muszę. Czemu zostawił otwarte? Czekaj.
Właśnie.
Bo ja słyszałem już kroki tego, psi, psiny.
Gałgan. Jest szansa na to. <laughs>
No, może mi się wydawało. Bo ja mówię, widzę tą otwartą bramę i słyszę takie puk, puk, puk.
Dobra, mam piątkę.
Dobra, ja jeszcze raz se ulepszę. To no, idź bardzo powoli, to ja dołączę do ciebie.
Czekam na ciebie.
Nie no, możesz iść, ale tak bardzo, bardzo powoli. Ja szybko to zrobię. No nie gadaj! Nie, naprawdę, naprawdę, ej, no ale to już jest nie fair moim zdaniem, no weźcie. Cho- możemy jakiś zrobić układ chociaż dla śmieszków, nie wiem. Pomóc wam, otworzyć wam coś? Bo wy macie komputerka, więc sobie nie potrzebujecie mnie, to dobra, dawaj.
I Karol drzwi otworzył checkpoincie, no to co przeszedłem.
Czemu im otworzyłeś?
No i pierwsze co po wjechaniu na, na dół to...
Było zamknąć tam sandwich.
A ja myślałem, że komputerka mieją.
Po zjechaniu na dół to widzę sto sześć.
Hater, hater.
O, jest marudny.
Kto dowodzi? Kto dowodzi?
Ja dowodzę.
Ja.
Na Dawida! Ja jestem...
Ty.
No, maruder to jest po włosku kapitan, co nie to ja.
Ja jestem tutaj ten... Na No.
Ja jestem od marudzenia. Dzień dobry.
Bardziej.
To jest kapitan.
To marudzić.
Maruder.
Ale jesteś chujowy tajemniczy.
Niemiło.
No,
Nie, no jakby tak możecie, naprawdę.
Nieładnie.
Ale wy wredni jesteście dzisiaj, ja pierdzielę, co się dzieje?
Dobra, Wiesz co, ja wysyłam...
Ja, co się dzieje, że tacy wredni są?
Nie wiem, nie wiem właśnie co z nimi.
Ciekawe.
Ej, ale wszyscy są wredni teraz.
Poczekali.
No ja poczekałem na was.
Ej, co się dzieje, mów.
Jestem. Co się stało?
Czemu tacy wredni jesteście dzisiaj?
Nie no, kto jest wredny? Nikt nie jest wredny.
No ogólnie.
Ładne ściany
A, bardzo ładny kolor, no to samo mówiłem.
No.
Co nie?
Mega cute.
Zaraz zmienię kolor.
Nie, słodziutkie są takie.
Blady.
Mega słodkie.
Może jak bladii, aha. Wiesz, wiesz,
Nie, no, zmień na taki, taki blady, żeby, albo jakiś szary, żeby poczuć szarość, że mieszkamy w Polsce, o.
No to może...
No białe ściany.
To może jeszcze dodam smog.
O, no kurde, no idealnie.
Lol, ale naprawdę ładniutki kolor, mi się mega podoba.
jest, jest.
Bierzcie go, Zabić go! Zabić go! Fokus!
O kurde, no to...
Kurczę, nie chcę strzelać między was.
Ała!
Dobrze, dobrze robisz, bardzo dobrze.
Właśnie kogoś mogę dostać.
Poobijany.
Widzisz, tak, tak właśnie ma robić.
Pierdolił.
A ja komuś w łeb strzeliłem rewolwerem.
O wow, brawo.
<laughs>
Chyba mi strzeliłeś, masz w tym problem.
No, specjalnie to zrobiłem. Co tam?
Jest tam?
Nie, nie wiem, chyba. Chodźmy do Warheada. Chodź do Warheada. Słyszysz? To ja sam pójdę. Bo ja słyszę te kroki. Uciekaj, ja ci wezwać ci windę. Dobra, mam nadzieję, że pomogłem jakoś szczątkowo. O, za dużo. Gul. I ciach. Cyk. Cyk, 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 cyk. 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 Gul. Cyk. Cyk. E, mi się wydawało... Nie, nie wydawało mi się, że ktoś uruchomił windę i to pewnie łazarz był i się boję, że pod ziemią jest. O. Dobra.
No, zjedź na dół, hejterze. Ktoś dwa razy uruchomił windę, z góry na dół. Nikt nie pojechał. O co się rozchodzi? To ja nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Cyk. E, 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 e. Kurde, rewolwer czy strzelba? Obie bronie potężne. Ja pierdzielę.
Nie, to ja chaos.
Okej. O, fajna pała.
Pies jest do góry.
<laughs> Pies jest do góry.
Ja idę się bić z nim.
Czekaj, czekaj, granaty mam, poczekaj.
Czekam, czekam.
Dziękuję.
Ale ja się będę z nim bił, ja nie wiem czy tutaj.
Ale masz dużą pałę. Chodź. Psina!
Ja będę tak trochę skakał śmiesznie, żeby wiesz, ich znaleźć.
No ty bardzo śmiesznie skaczesz. Bo postać jak śmiesznie się zgina z tą pałką.
No to fakt też.
<laughs> Psina.
Nie, lepiej tutaj nie.
Psina.
Wszystko, wszystko.
Bigo.
Co, jest? Co za nami jest?
Wszystko.
Mrugacz. Znaczy no.
Wszystko.
Big... Uuu! Wow! Wow! Dupa! Dupa!
Go aktywowała Teslę, kiedy chce.
Nice, no to
Ładnie.
A jak się to broń zdobywa?
Która?
G B N!
Powiem wam, że łatwiutko.
Zgubiłem cię.
G B N miał.
No je.
E, trzeba dać mikrohida na course w ulepszarce.